Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pani AGD. Dzisiaj mam przyjemność być w przepięknym apartamencie hotelowym w centrum Warszawy, którego kuchnia została wyposażona w najwęższy piekarnik dostępny na rynku. Jest to piekarnik marki MPM o szerokości 45 cm. Ale zanim szczegółowo Wam o nim opowiem, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, bo Was to nic nie kosztuje, a mi bardzo pomaga. Poza tym, klikając dzwoneczek, będziecie mieli pewność, że nie ominą Was żadne nowości. Zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Piekarnik do zabudowy o szerokości 45 cm to jest idealne rozwiązanie do małych kuchni, do mieszkań studenckich, a także dla wszystkich osób, które chciałyby zrobić tanim kosztem remont kuchni, wymieniając kuchnię wolnostojącą o szerokości 50 cm. Wystarczy bowiem wyjąć taką kuchnię z ciągu meblowego i w to miejsce wstawić szafkę o szerokości 50 cm, w której można zamontować piekarnik o szerokości 45 cm. Dodatkowo w blacie kuchennym możemy zamontować również płytę o szerokości 45 cm, ponieważ marka MPM ma w swojej ofercie zarówno płytę ceramiczną, indukcyjną, jak i gazową. Do płyty i piekarnika o szerokości 45 cm możecie dobrać też pasujący okap. Może to być okap przyścienny lub jeden z dwóch modeli okapów do zabudowy, tak zwany okap podszafkowy, dzięki czemu stworzycie taki ładny zestaw, jak tutaj widzicie. Jeżeli chodzi o wymiary tego piekarnika, to zaraz zobaczycie je na ekranie filmu. Poza tym front piekarnika jest wykonany ze szkła. Pokrętła są chowane, co bardzo ułatwia utrzymanie piekarnika w czystości. To pierwsze pokrętło służy do wyboru konkretnej temperatury pieczenia, a to pokrętło służy do wybrania programu. Piekarnik oferuje nam 6 programów. Pierwszy program to jest termoobieg, czyli grzanie grzałki górnej i dolnej oraz praca wentylatora, dzięki czemu piekarnik nagrzewa się znacznie szybciej i równomiernie rozprowadza ciepło. Kolejny program to program grzanie górne i dolne, potem grzanie górne. Kolejny program to tak zwany Easy Clean, czyli program, w którym możemy wyczyścić piekarnik przy pomocy pary. W tym programie wystarczy wylać pół szklanki wody na dno piekarnika. Piekarnik zamieni tą wodę w parę, która rozmiękczy nam wszystkie zabrudzenia i ułatwi nam umycie piekarnika wewnątrz. Kolejny program to program grilla, który idealnie nadaje się do upieczenia steka czy ryby, czyli takiej potrawy, która powinna być przypieczona z góry. I ostatni już program to Maxi Grill, który będzie optymalny do tego, żeby upiec w piekarniku większy kawałek mięsa. No i oczywiście piekarnik posiada również timer, dzięki któremu możemy ustawić konkretny czas pieczenia. Jeżeli chodzi o wnętrze piekarnika, to oczywiście mamy tutaj oświetlenie wewnętrzne, mamy po bokach chromowane drabinki, mamy chromowany ruszt i blachę.
W kwestii bezpieczeństwa istotną kwestią jest też to, że ten piekarnik posiada zewnętrzny wentylator chłodzący obudowę oraz posiada zimny front piekarnika, czyli nawet jeżeli będziemy tutaj coś piekli w wysokiej temperaturze, nie istnieje ryzyko poparzenia się dzięki specjalnym dwóm szybom. Zresztą nawet gdyby nam się coś tutaj zabrudziło pomiędzy tymi szybami, to łatwo tą przestrzeń wymyć. Wystarczy, zobaczcie, wyciągnąć tą listwę, wyciągamy szybę i możemy ją sobie bez problemu wymyć i zamontować z powrotem. W tym modelu możemy też bez problemu zdemontować drzwi. Wystarczy otworzyć tutaj te zawiasy. I mam też jeszcze fajną propozycję dla wszystkich osób, które z racji małej kuchni nie mogą sobie pozwolić na postawienie wysokiej lodówki, a takowej potrzebują. Jest to tak zwany mini side by side stworzony z podblatówek, czyli z chłodziarki i z zamrażarki o wysokości 85 cm, którą można wsunąć pod blat. Oczywiście kierunek otwierania drzwi można tutaj zmienić, tak żeby się otwierały jak taki klasyczny side by side. I to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten piekarnik marki MPM o szerokości 45 cm spodobał się Wam. Z góry dziękuję za wszystkie lajki i subskrypcje. Do zobaczenia za tydzień.